Cnota jest rozumiana jako umiejętność racjonalnego panowania nad swoimi potrzebami i najprostszego ich realizowania. Głównym składnikiem szczęścia, ale nie jedynym, jest radość życia. Bóg nie zsyła na ludzi kar, ani nagród. Żyjąc o chlebie i wodzie, przyjemności ciała wywołują we mnie grozę, gardzę luksusowymi rozkoszami, nie ze względu na nie, ale na niewygody z nimi związane. Ze wszystkich dróg prowadzących do osiągnięcia szczęścia w życiu, żadna nie jest tak skuteczna, tak owocna i tak słodka, jak przyjaźń. Życie jest dobrem i to jedynym, jakie naprawdę na własność jest nam dane. Pomaga nam nie tyle pomoc przyjaciela, ile możliwość polegania na niej. Bezmyślnych wyzwala ze smutku czas, mądrych logika. Bogactwo nie jest ulgą w kłopotach, jest tylko zmianą kłopotów. Dla nikogo nie jest ani za wcześnie, ani za późno zacząć troszczyć się o zdrowie swej duszy. Cała nasza działalność zdąża do tego, aby uwolnić się od cierpienia i niepokoju. Człowiek osiąga szczęście, jeśli potrafi z radością, przyjemnością przeżyć każdy dzień. Gdy prosi cię nieprzyjaciel, spełń jego prośbę, ale strzeż się go potem podwójnie. Jest rzeczą oczywistą, że pożytek z przemówień krótkich i przemówień długich jest taki sam. Jeśli chcesz człowieka uszczęśliwić, nie dodawaj nic do tego, co posiada, ale ujmuj mu kilka z jego życzeń. My nie tyle potrzebujemy pomocy przyjaciół, co wiary, że taką pomoc możemy uzyskać. Naprzód spojrzyj, z kim jesz i pijesz, a dopiero potem co jesz i pijesz. Kto posiadł szczęście, ma wszystko, co w ogóle mieć można. Kogo zaś szczęście ominęło, ten robi wszystko, by je zdobyć. Kto zaś mówi, że jeszcze nie pora filozofować lub że pora już minęła, podobny jest do mówiącego, że jeszcze nie pora być szczęśliwym, a ta już przeszła. Ktoś, kto tego, co posiada, nie uważa za największe bogactwo, będzie nieszczęśliwy nawet, gdyby posiadł cały świat. Lepiej być nieszczęśliwym z rozumem, niż szczęśliwym bez rozumu.
Miarą prawdy jest uczucie. Nie ma życia przyjemnego, które by nie było rozumne, moralnie podniosłe i sprawiedliwe, ani też nie ma życia rozumnego, moralnie podniosłego i sprawiedliwego, które by nie było przyjemne. O ile nie pogwałcisz praw, nie naruszysz dobrych obyczajów, nie zasmucisz bliźniego, nie nadwyrężysz ciała, nie utracisz środków koniecznych do życia, to używaj jak chcesz swej ochoty. Nie można żyć szczęśliwie, nie żyjąc godnie, moralnie i uczciwie. Wszelki ból jest złem, ale nie każdego bólu należy unikać. Nie tak bardzo potrzebna jest pomoc przyjaciół, ile wiara w ich pomoc. Prawa ustanowione są dla sprawiedliwych nie dlatego, by nie popełniali nieprawości, lecz by jej nie doznawali. Nie uczty i pochody świąteczne, rozkosze miłości i rozkosze podniebienia przy zastawnych stołach czynią życie słodszym, lecz trzeźwy umysł, który odrzuca błędne mniemania, najwięcej niepokoju sprawiające duszy. Proste potrawy sprawiają nam tyleż przyjemności, co wystawne uczty, gdy tylko bolesne uczucie głodu zostaje usunięte. Przyjaźń jest chyba największym darem, jaki mądrość może ofiarować, aby uczynić szczęśliwym całe życie. Przyjemność życia jest absolutna i doskonała. By jej doświadczyć, nie trzeba wieczności. Spośród wszystkich sposobów, jakie ci wskazuje mądrość, dla osiągnięcia szczęścia, najskuteczniejszym, najpewniejszym i najsłodszym jest przyjaźń. Śmierć wcale nas nie dotyczy, bo gdy my istniejemy, śmierć jest nieobecna. A gdy tylko śmierć się pojawi, wtedy nas już nie ma. Przyjemność jest początkiem i celem życia szczęśliwego. Wzbogacić się można, nie dodając nic do tego, co się ma, ale ujmując dużo z tego, czego się potrzebuje.